A ja tak zakończyliśmy u nas zbiór wiśni, tylko skup został i przerywamy czempiona. Ja dzisiaj wziąłem sobie trochę, mówię, potnę letniego. Moim zdaniem to już można. Nic tam się nie stanie, raczej tych przyrostów od nowa takich młodych nie będzie. Ale naprawdę w tym roku to po tym regalisie, no to tak się zajebiście tnie, że no głowa mała. Praktycznie coś gdzieś tam przeciąć. Nie ma za wiele cięcia. Ja pamiętam, co było w tamtym roku. Ojej. Ja nad drzewem to stałem i pach, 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 waliłem tych wilków <laughs> z pięć minut nad każdym drzewem. A tutaj to no gdzieś, gdzieś cokolwiek walnąć. O. I wsio praktycznie. Za wiele cięcia nie ma. Ze środka coś wyciąć, ale to ja wiem, może nie. I tyle. O, tu jest jakiś raczek. Mówię, no naprawdę ten regalis jest bardzo drogi. W zasadzie to ja nie pryskałem regalisem, tylko Korto. To jest zamiennik regalisu. No ale efekt jest bardzo dobry. Efekt jest bardzo dobry. Ja dzisiaj bym przerywał, bym nie ciął, tylko że ja nie lubię samemu przerywać. Żona na razie nie ma z kim dziecka zostawić i, i samemu coś robię, a ja nie lubię samemu przerywać, bo zaraz się szybko nudzę. A ciąć to już tak trochę inaczej. Wiadomo, no jest drzewo, gdzie jest więcej tego, gdzie jest więcej tych yy, gałęzi, nie? Trzeba to mocniej trochę przeharatać. Ale się przeharata. Pyk. Tu ładna gałąź, pyk. Niech sobie będzie. To można skrócić. Mhm. Coś by tu jeszcze wyciął, nie? Ta... O, na rok zobaczcie, jaka piękna wiś ten. Zobaczcie, jaka piękna wymianka będzie. Tą się wywali, tą się zostawi. Cacy.
I jedziemy dalej. Tutaj to nie ma co ciąć, chyba że te, tą chorą. Dalej to już nie wytnę. Coś tu jakieś jabłko jest, ale to mogę wyciąć. Suche i poszło. Zanon, on jest ten większy, nie? On wali, kurde, naprawdę gałęzie porządnego kupiłem. Jeszcze wtedy tak tutaj u nas nikt bardzo tych elektryków nie miał. Ja, ja mówię, kurde, mówię, kupię elektryka z jakiegoś mniejszego i co? I, i nie będzie mi chciał ciąć grubszych gałęzi. Mówię, dobra, biorę tego największego, nie? No ale nie pomyślałem, że on będzie ciężki. Aż, no bo on waży tam nie, chyba dziewięćset gram, nie? Jest ciężkawy dosyć. Nie wiem, czy dziewięćset, czy kilo? No ale jest taki w porównaniu do w porównaniu do y, Infancon to jest y, bardzo ciężki. No i wolniejszy trochę, no tylko że mówię, te lepsze, grubsze gałęzie to o jak do karczowania sadu to jest idealny. Te grubsze gałęzie to idą baj, bajeczka. To idą bajeczka. Czekaj, czekaj, tu jest gałąź, jest tu jakieś jabłko? Nie ma, tu jest, dobra. Ceny z wiśniami to naprawdę różne teraz są. Wczoraj była taka rozbieżność, że w okolicy od dwóch pięćdziesięciu na większości skupach, skupów do dwóch, nawet osiemdziesięciu gdzieś tam koło warki. Takie były ceny. Dobra, idę, ktoś przyjechał z towarem. O, bawełnica. Tylko od strony jest, yy, tam jest zachód od strony wschodniej. Zaczyna się pokazywać. O nie, ta ładna gałąź, to jej nie wytniemy. Taka piękna gałąź, to szkoda by było. Oj, ale tym to się tnie już gorzej. Jakie piękne okazy zdrowia bawełnicy. Ale ona czarna jest, to, to czyżby zdychała? Oby, oby.